Zanim drugi utnę, to ten przymierzyć, czy on w ogóle pasuje. Czy się nie walnąłem, kuźwa. Mam nadzieję, że nie. Kurwa, nie ma jak się tu ruszyć z tym wszystkim. No. Lamelków się zachciało. Ojejku. Dobrze będzie. A, tam sztukateria jest, muszę wyciąć. Ale dobrze będzie. Dobra. A on taki zakurzony. Mogę wycinać drugi. Drugi pójdzie tu i będzie cacy. Mieści się, to jest dobrze. Opa. Akustyka, grubszy filc, lepsza akustyka. No. Także drugi też odcinam sobie. Nie wiem, czy... Powiem wam szczerze, że pierwszy raz tnę lamele, bo nie miałem jeszcze z tym styczności, nie było okazji zakładać. I dlatego odciąłem najpierw nożykiem filc, bo po pierwsze to mi zrobiło prowadzenie dla piły, że idę sobie piłą przy filcu i wiem, gdzie ciąć. A po drugie nie wiem, czy pilarką przy tak wolnych obrotach ono by ucięło filc, czy by go zawinęło i wiecie, wciągnęło w zęby i tutaj by się gdzieś zgurdoliło i wyszarpałoby mi tylko filc, że tak powiem, z tego miejsca. Dlatego wolałem odciąć to ręcznie, filc nożykiem, a dopiero później przyciąć te listewki. I o. Tu od czoła patrząc będzie ładnie, to się zaraz tutaj o, nożykiem poprawi. Poza tym to idzie tam na górę, żeby to widzieć, to by ktoś musiał tutaj podejść i dosłownie przy samej ścianie zajrzeć, żeby zobaczyć. Także jest gitara. Dobra, tniemy drugi. Tylko żeby teraz z obej strony uciąć, bo z jednej jest deska, z drugiej strony jest filc, żebym na odwrót nie zrobił. Najwyżej bym dał cięcie do dołu, ale fabrykę chcę zostawić na dole, bo fabryka jest ładnie zakończona, więc to będzie widoczne, niech to będzie na dole. No i tniemy. Kurde, poszło po panelu, ale nie ma śladu.
I co, filc wyrzucamy? No oczywiście, że nie. Przecież mi się to do czegoś przyda. <laughs> Kurde, kobieta powiedziała, żebym na czarno pomalował. Ten filc jest fajny, bo jest gruby, taki sztywny. Kobieta chciała, żebym pomalował tu na czarno to, bo ja planowałem tutaj drewno, ale patrzę, że fajnie by wyglądał taki filc, jakby był wklejony. Wiecie, fajnie to robi takie złudzenie. Tylko by trzeba było mieć w takim kawałku taki filc. Muszę zobaczyć, czy da się kupić. Może bym z filcu zrobił? Dobra. Tnij, nie gadaj głupot. No i dobra, smarować klejem i kleić. Myślę, że tyle wystarczy. Widziałem, że niektórzy kleją na każdej deseczce i to dosłownie pasami, ale myślę, że to nie ma sensu. To nie jest na suficie, klej ładnie odstaje, więc powinien ładnie przyjąć i powinno się to trzymać. Przynajmniej tak mi się wydaje. Chociaż tutaj tak mało dałem tego kleju. A pstryknij jeszcze trochę, żeby się miało gdzie rozmazać. Do góry nie poleci. Dobra. Kleję na mamuta oczywiście. Czy oczywiście? No nie, to nie jest takie oczywiste, no ale jakby się kto pytał, to kleję na... Kurwa, miałem wyciąć na ten. Miałem wyciąć na sztukaterię. I tu trzeba wyciąć. Widać, widać.
Kurde, nawet szerokość tych pasków mi prawie wyszła taka sama jak tych lameli. Tak z daleka na oko. Są ciut, ciut szersze, ale niewiele. No, może być. Tak jak mówiłem, do LEDów jeszcze założę ściemniacz, bo one mi za bystro świecą, więc one będą tylko poświatę dawać. Będą przyciemnione, bo to jest za ostre te światło. Ale jest ładnie. Cała ściana w sumie by wyglądała zajebiście. Może kiedyś. Zostawiłem sobie karteczkę, co to jest za lamel, producent i kolor. I może kiedyś, kto wie, będzie się chciało, to się dokupi, się całą ścianę wypierdzieli. Czy tą nieszczęsną <laughs> ścianę w lamelach, jakby wyjechał i pojechał po tej ścianie, też by ładnie wyglądało, mi się wydaje. Dobra, bierzemy się dalej. Dobra, czas się wziąć za tapetę. Rozłożyć ją sobie tutaj na podłodze. Muszę zgrać wzór i ją przyciąć wstępnie. Klej do fototapet. 70 gram na 1,75 litra wody. Naprawdę? 1,75 litra miałoby mi tu starczyć na całą tą ścianę? Szczerze w to wątpię. Bo gdybym miał wałek nienasączony duży klejem, to podejrzewam, że 0,25 to od razu w wałek wejdzie, żeby go nasączyć. I 1,5 litra to tak na styk bym powiedział. Nawet nie będę używał tego kleju. Nie wierzę tym klejom, które są dawane do tapet. Z drugiej strony też powinna być taka tubka zabezpieczająca. Nie było, tu już jest, widzę, tapeta zagięta. No ale to są docinki. Ciekawi jesteście, co to za tapeta? Opa, rozwijaj się. Opa. Nie sądziłem, że będzie taka połyskliwa. No, dużo tu nie zobaczycie. Nie sądziłem, że będzie taka połyskliwa. Myślałem, że ona będzie w macie i będzie w strukturze takiego, wiecie, jak ta, która jest w sypialni, w strukturze takiego zamszu. A nie było tego opisu, jak kupowałem, więc... Dobra, zaraz muszę zobaczyć, który brytk to jest który, bo nawet nie są ponumerowane.
Kurde, będzie się zwijało. Dawaj mi to. Zaraz dochodzę z nią do ładu i zaczynam klejenie. Ale można ją sobie podrasować. 275 mam ścianę. Dobrze jest trzymać ten flamaster właśnie w tej ręce, z której macie tył tapety.